Rok temu rozpocząłem swoją przygodę z konsolami Xbox. Pierwszym wyborem była kultowa już 360, która dostarczyła mi naprawdę dużo frajdy i obudziła we mnie znów ten zapał do grania. Do dzisiaj z niej korzystam i jest moją główną konsolą, a po roku użytkowania mogę powiedzieć, że pad to mistrzostwo, a gigantyczna biblioteka legendarnych już gier powala nawet w 2025 roku. Na swoim kanale publikowałem kilka materiałów o tym sprzęcie, w których opowiadałem o swoich wrażeniach z użytkowania konsoli zielonych oraz odpowiadałem na pytania, czy warto ją kupić po blisko 20 latach od premiery. Te materiały cieszyły się naprawdę dużym zainteresowaniem, za co jestem Wam bardzo wdzięczny. Powiedziałem w nich, że planuję kupić wszystkie konsole Microsoftu. Przez ten czas do mojej kolekcji dołączyło jeszcze kilka wydań 360 oraz pierwszy Xbox, na którym się dzisiaj skupimy. Będzie to moja pierwsza styczność z klasycznym Xboxem, opowiem Wam historię zakupu, zademonstruję cały zestaw, uruchomię konsolę, pogram i wyrażę swoją opinię na jej temat. Szczerze mówiąc, nie planowałem zakupu nowego sprzętu do grania, gdzieś tam z tyłu głowy myślałem o Xboxie One, ale to w odległej przyszłości. Na chwilę obecną totalnie nie rozważałem nabycia klasycznego Xboxa, jednak przy przeglądaniu facebookowego marketu natrafiłem na dosyć niepozorne ogłoszenie. Na zdjęciu widniała tylko przezroczysta konsola, cena była bardzo atrakcyjna, bo sprzedawca chciał za nią zaledwie 80 zł. Szybko zapytałem, czy oferta jest nadal aktualna, okazało się, że tak, a sprzedawca dodatkowo dorzuca kilkanaście gier. Spytałem, gdzie jest możliwy odbiór, miałem dużo szczęścia, bo spotkaliśmy się dosłownie kilometr od mojego domu. Sprzęt dostałem spakowany w siatkach, a pan gwarantował, że jest on sprawny. Cena była niewielka, więc bez wahania uwierzyłem na słowo. Co do gier to otworzyłem kilka pudełek, płyty były w środku, więc dobiłem targu. Po zapoznaniu się z historią oryginalnego Xboxa śmiało mogę stwierdzić, że bliżej mu do peceta niż konsoli. Mamy tutaj zmodyfikowaną konstrukcję Intela, podobną do mobilnego Pentiuma 3, a układ graficzny powstał ze współpracy z Nvidią. Na pokładzie mamy również dysk HDD. Na tamte czasy była to naprawdę przyzwoita specyfikacja, a gry multiplatformowe często na sprzęcie Microsoftu wyglądały lepiej. Przejdźmy do prezentowania zakupu. Jak okazuje się, zestaw jest naprawdę solidny. Poza konsolą mamy 12 gier, a pośród nich dwie części mojej ukochanej serii Fight Night, w której spędziłem już setki godzin, kultowego Need for Speed Carbon, legendarnego już Medal of Honor, czy kojarzącego mi się z dzieciństwem Colina oraz kilka innych tytułów, które widzicie właśnie na ekranie. Otrzymałem także pada, który niestety przegrał walkę z czasem lub złością poprzedniego gracza i jest cały popękany, jednak sprawny.
Oczywiście trafiłem na naprawdę fajną okazję i prezentowane zdobycze są o wiele więcej warte, niż za nie zapłaciłem. Czas biegnie nieubłagalnie szybko. Xbox Classic debiutował ponad 20 lat temu. Czy w 2025 roku warto go kupić? Czy dostarcza tak dużo frajdy jak kiedyś? To trudne pytania, na które ciężko jednoznacznie odpowiedzieć. Wszystko zależy od tego, jakim typem gracza jesteście. Jeśli podobnie jak ja kolekcjonujecie stary sprzęt, gry i uwielbiacie retro, to nie ma się nad czym zastanawiać. To bardzo interesująca konsola, która dostarcza masę zabawy i idealnie sprawdza się do podróży w czasie. Cytując klasyka, wehikuł czasu to byłby cud. Podczas mojej przygody z tworem Microsoftu poczułem się, jakbym znowu był dzieciakiem, który wrócił ze szkoły i może zagłębić się w świat gier. Moja styczność z omawianym sprzętem jest krótka, ale naprawdę dobrze się bawię, ogrywając trzeciego Colina oraz serię Fight Night. Nie zapominajmy, że wiele gier na Xboxie wygląda lepiej niż chociażby i na PS2. Biblioteka gier także jest przyzwoita i takie klasyki jak Fable czy Halo są obowiązkowe do ogrania i sam nie mogę się doczekać, aż to zrobię. Dla mnie zdecydowanie jest to udany zakup, Xbox zostaje w mojej kolekcji i będę na nim ogrywał kolejne tytuły. Podzielcie się wrażeniami z tego odcinka, a jeśli posiadacie klasycznego Xboxa lub kiedyś mieliście, to śmiało opowiadajcie swoje historie. Na chwilę obecną bardzo Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i być może do zobaczenia gdzieś na szlaku. Pa pa!
Into keep left and 6 right gravel, 50. 6 crest and 6 crest. Into 6 left over crest. Into 6 left over.